Hejka kochani!
Witajcie na Zosi kanale.
Dzisiaj robimy test bubble tea.
Tak. Kupiliśmy takie.
To
My już to ogólnie piłyśmy, ale piłyśmy to z normalnym piciem.
teraz mamy takie coś, polecamy. Opłaca się za dziesięć złotych, bo to za dziesięć złotych.
Pyszne. Ogólnie próbowałyśmy najpierw samo po prostu. Wiecie. A to już testowałyśmy, nie?
I
Co? Już zaraz.
zaraz. Glamour.
Dobra, dalej, bo... Yy, dobra, dalej, bo Lucy ucieka.
Glamour jest napisane. Ale poczekajcie.
Dobra, uwaga. Testujemy.
Poczekajcie, bo to są tak. Żelki do bubble tea ogólnie. I to są żelki, to się fajnie gryzie.
Dalej.
Te kulki.
Mm.
Slay.
Mm.
Mm. Dobrze. Masz go dużo.
No bo ja mam ten... Bo ty masz to, a ja sam go normalnie na sam dół.
No.
No. A to ci się chowa samo.
Ej, ja mam dzisiaj pecha.
E. Mm. Do Lucy chodź. Po Lucy. Do Lucy nam uciekła.
A!